Witajcie ponownie. Dzisiaj jest niedziela, mój siódmy dzień fazy ścisłej i dziewiąty dzień na planie Metabolic Balance. Dzisiaj po raz pierwszy zdecydowałam się na spotkanie towarzyskie. Przez cały tydzień unikałam tego typu sytuacji, dlatego że te pierwsze dni na planie były dla mnie trudniejsze. Nie chciałam dodatkowo mierzyć się z jakimiś pokusami. Teraz na tyle już się zżyłam z planem, na tyle dobrze się czuję, że jestem absolutnie gotowa na takie wyjście. Spotykam się z dwójką moich przyjaciół. Moi przyjaciele wiedzą, że jestem na planie Metabolic Balance, wiedzą, po co to robię i wiem, że absolutnie będą mnie w tej sytuacji wspierali. Wybraliśmy restaurację sushi. Dla osób, które są na planie Metabolic Balance, nawet w fazie ścisłej, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście pod warunkiem, że lubicie tego typu kuchnię. Możemy tam zamówić sashimi, czyli kawałek surowej ryby, która jest w naszym planie, do tego porcję warzyw i poprosić kucharza o to, żeby te porcje zgadzały się z naszą gramaturą. Zwykle nie stanowi to naprawdę żadnego problemu. Jeżeli Wasza rodzina albo Wasi przyjaciele to nie są do końca osoby, które wspierają Wasze wysiłki, lepiej wtedy jest z takich spotkań zrezygnować przez pierwsze dwa, nawet do trzech tygodni, spotkać się dopiero wtedy, kiedy możecie zjeść już ten w pełni dowolny posiłek. I nie chodzi tylko o to, że takie spotkanie może sprawić, że ulegniecie pokusie i złamiecie którąś z zasad, ale też niekoniecznie chcemy spędzać wieczór na tłumaczeniu się, co robimy, dlaczego to robimy, czy słuchać komentarzy, że nie powinniśmy tego robić, albo że kawałek sernika z pewnością nie zaburzy niczego i trochę przesadzamy. Często te osoby, zwłaszcza najbliższe, one nie mają złych intencji. W naszej kulturze jedzenie jest takie bardzo integrujące, okazujemy sobie emocje za pomocą jedzenia, ale pomimo dobrych intencji może to być dla nas po prostu trudna sytuacja. Moi przyjaciele obiecali, że ze względu na mnie zrezygnują dzisiaj z deseru, więc myślę, że na tym spotkaniu będę się mogła czuć zupełnie swobodnie, bezpiecznie i że będzie po prostu przyjemne.